Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. O zjednoczeniu człowieka z Bogiem. Sługa. O Boże dobroci i miłości, na wieki bądź uwielbiony za to, że tak ścisłymi węzłami raczyłeś połączyć się z dziewicą, którą wybrałeś na matkę naszego Zbawiciela. I Ty, Najświętsza Panno, bądź słusznie pochwalona za to, żeś wiernie współdziałała z łaskami Bożymi. Nie mogę nadziwić się Twoim nadzwyczajnym cnotom. W szczególności jednak w podziw mię wprawia owo ścisłe, ciągłe zjednoczenie z Panem Bogiem, które umiałaś zachowywać. Serce Twoje było wolne od wszelkiego przywiązania do stworzeń. Stało się niejako wewnętrznym i mistycznym niebem. W nim Pan zamieszkał miłościwie, a Ty w pokoju cieszyłaś się Jego obecnością. Sen wcale nie przerywał owego słodkiego zjednoczenia, a Ty mogłaś powiedzieć wraz z oblubienicą z pieśni nad pieśniami: ja śpię, ale serce moje czuwa. Dlaczego ja nie miałem szczęścia tak się duchem zjednoczyć z Bogiem, aby mnie przy ziemi trzymały same tylko więzy ciała? Maria. Synu mój, Bóg udzielił mi tej łaski, że nigdy nie zapomniałam o Jego obecności. Jeśli pragniesz podobnej łaski, zacznij się odrywać od wszelkich uczuć ziemskich i od wszystkiego, co nie jest Bogiem. Niewątpliwie będzie cię to wiele kosztować, ale nagroda za twoje wysiłki i ofiary jest kosztowna. Nigdy jej nie można przepłacić. Zresztą posługuj się wszystkim, co cię otacza, aby się wznieść do Boga. Wszędzie znajdziesz tysiące rzeczy, które cię pobudzą do chwalenia Go i uwielbiania. Nad twoją głową majestatycznie wzniesione niebiosa głoszą chwałę Bożą. Gwiazdy lśniące są obrazem jasności Pana Boga. Rozległy bezmiar morza przypomina Jego niezmierzoność.
Wszystkie istoty w przyrodzie sławią Jego doskonałości. Słowem wszystko, aż do najmniejszego kwiatka polnego, jest niejako księgą otwartą przed naszymi oczyma, aby ci przypominać Boga, Stwórcę wszystkiego. Możesz Go nawet znaleźć, nie wychodząc poza siebie. Żyjesz, poruszasz się, istniejesz w Nim i przez Niego. On oświeca twój rozum, pobudza twoją wolę. Oto stoi u drzwi twego serca i kołacze. Prosi cię o serce, a prosi bardzo uprzejmie i czule. Ten Bóg, w dobroci nigdy nie przebrany, czuwa nad zachowaniem twoim. Rozkazuje ziemi i całej przyrodzie, aby ci nieustannie dostarczała wszelkich potrzebnych środków do życia. Niekoniecznie więc trzeba ci szukać Boga daleko od siebie. Wejdź tylko w siebie samego i pamiętaj, że w tobie mieszka. On zaś różnymi sposobami da ci odczuć swą świętą obecność. Poznasz Go już to po jasnym oświeceniu i po natchnieniu niespodzianym, już to po tajemniczych poruszeniach serca i pobożnych myślach, wreszcie po miłościwym upomnieniu cię z powodu twych niewierności. Zwracaj uwagę na te różnorodne działania łaski Bożej. Nie stawiaj im przeszkód swą lekkomyślnością duchową czy dobrowolnym zniechęceniem. Przykładaj się do ćwiczeń duchowych, bo one najwięcej mogą cię zbliżyć do Pana Boga, ale je odprawiaj z pobudek wiary. W zwykłych zajęciach i obowiązkach swego stanu zgadzaj się z zamiarami opatrzności Bożej. Ona sama niejako wyznaczyła ci codzienną pracę. Niczego nie wykonuj ze zbytnim pośpiechem. Porywczość w rzeczach świętych może tylko zaszkodzić duchowi skupienia, który nas jednoczy z Panem Bogiem. Gdy będziesz w radości lub w smutku, nigdy nie idź za poruszeniami natury i swej miłości własnej. Otwórz swe serce przed Bogiem, a nie przed stworzeniami. Chętnie zwierzaj Mu się ze wszystkiego, co cię weseli albo zasmuca. Uważaj Go za ojca lub za przyjaciela, na którego sercu z ufnością możesz złożyć swe zmartwienia i pociechy.
Przez tę właśnie dziecięcą ufność szczególnie pozyskasz jego serce i postąpisz w owym świętym zjednoczeniu, które dla duszy jest najsłodszą pociechą w życiu chrześcijanina. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.